Witam wszystkich, nazywam się Emil Różewski, jestem prezesem Uczniowskiego Klubu Sportowego Mały Wojownik oraz od 3 lat jestem trenerem kadry narodowej oraz selekcjonerem. Klub Mały Wojownik powstał około 7 lat temu. Najpierw byłem trenerem judo 2 lata, aż później postanowiłem otworzyć coś własnego. Tak naprawdę byłem, wydaje mi się, prekursorem w Polsce, jeśli chodzi o zajęcia mieszanych sztuk walki dla dzieci, ponieważ nikt tego nie robił, chociaż albo na pewno ja o tym nie słyszałem. Więc fajnie, że to tak w dzisiejszych czasach to wszystko się tak poukładało, że te mieszane sztuki walki są teraz tak popularne wśród dzieci i młodzieży. Przez wiele lat szukałem pracy, w której będę mógł się spełniać. I wcześniej byłem zawodnikiem mieszanych sztuk walki. Stoczyłem ponad 40 walk amatorskich, miałem 10 walk zawodowych w MMA. I później nadszedł taki czas, że chciałem zrobić coś więcej w swoim życiu. I był moment, że też pracowałem w różnych miejscach i nie potrafiłem odnaleźć swojego miejsca. Zadzwonił do mnie kiedyś trener Kowalski, czyli to trener, mój pierwszy trener od judo i zaproponował mi właśnie pracę, jeśli chodzi z młodzieżą, żebym prowadził zajęcia judo. Bardzo mi się to spodobało i później postanowiłem otworzyć swój klub. To było fajne, że jak tylko otworzyłem swój klub, to miałem bardzo fajny kontakt z tymi dziećmi i też bardzo zależało mi na tym, żeby te dzieci startowały na zawodach. I co też było fajnie, że potrafiłem tą całą wiedzę, którą ja pozyskałem przez te lata, przekazać tej młodzieży. Ja się cieszę, że mam takich zawodników, przypuśćmy Ksawery jest takim największym przykładem, który jest ze mną już od 9 lat, czyli 9 lat jesteśmy razem na macie. I też mam innych też zawodników, którzy też trenują mnie już ponad 6 lat, więc z tego się cieszę, że jesteśmy razem cały czas i że idziemy cały czas tą drogą wojownika. Mam nadzieję, że jeszcze wiele razem osiągniemy, bo tak naprawdę zaczynamy dopiero karierę semi-pro z tymi starszymi moimi zawodnikami, później planujemy pójść w kariery zawodowe. Zajęcia sztuk walki prowadzimy w szkołach podstawowych oraz w klubach sportowych. Wiadomo, troszkę inna jest tematyka zajęć w szkołach, ponieważ tam nam bardziej zależy na tym, żeby to dziecko uprawiało sport, czyli chciało się ruszać. I też nie chcemy, jeżeli zrobimy troszkę za ciężkie treningi w szkołach podstawowych, to to dziecko niestety bardzo często się zniechęca, więc mamy takie doświadczenie w pracy w szkołach, że tam robimy troszkę luźniejsze zajęcia, żeby te dzieci się od razu nie zniechęciły. Prowadzimy też zajęcia w klubach sportowych, tak jak tutaj w klubie Fanga, w klubie Flow Fighters, w WCA też prowadzimy zajęcia i tam już z tymi dziećmi pracujemy bardziej technicznie, przygotowujemy te dzieci na zawody, więc tam już jest tak naprawdę bardziej konkretniejsza tematyka zajęć. I też u nas też jest fajne takie coś, że mamy zajęcia w szkołach podstawowych i jeżeli widzimy, że jakieś dzieci bardziej się wyróżniają, to dajemy im taką możliwość, że mogą trenować u nas w klubach sportowych i mogą wejść na tak zwany wyższy level. Bardzo się z tego powodu cieszę, że ta droga naszego wojownika nie kończy się w szkole podstawowej, tylko tam dopiero się zaczyna.
Później te dzieci trafiają do klubów sportowych, tak jak tutaj. Tutaj w klubie Fanga mamy trzy poziomy zaawansowania. Pierwszy podział to jest grupa początkująca, czyli grupa wiekowa 4-6 lat. Tam mam też swojego synka, który ma 4 lata. Później mamy drugą grupę średnio zaawansowaną, tam mamy dosyć dużą rozbieżność wiekową, ponieważ mamy też młodsze dzieci, które są bardziej zaawansowane od tych początkujących, ale starszych. Czyli tam mniej więcej mamy w grupie średnio zaawansowanej grupę wiekową od 7 do nawet 12 lat. I później mamy grupę już zaawansowaną, czyli naszą grupę pro, czyli tą grupę, która już bardzo często startuje na zawodach. W tej grupie mamy też aktualnych mistrzów Europy, mistrzów świata, więc ta grupa już jest taka dosyć topowa nie tylko w Warszawie, ale też i w całej Polsce, ponieważ też mamy często możliwość, że przyjeżdżają do nas zawodnicy z różnych klubów z całej Polski, żeby przygotować się przed dany start i żeby posparować z naszymi zawodnikami. Aktualnie uważam, że mamy najlepszych zawodników w Polsce, jeśli chodzi o kategorię 56-61, ponieważ tu mamy najlepszych mistrzów Polski, mistrzów Europy, mistrzów świata w tej kategorii, więc tak naprawdę fajnie jest też tutaj do nas przyjeżdżać się posprawdzać z nimi. Zapraszamy. Czym się różnią zajęcia dla młodszych dzieci, średnio zaawansowanych dzieci i starszych zawodników? Przede wszystkim na początku drogi małego wojownika najbardziej nam zależy na to, żeby te dzieci były sprawne i żeby te dzieci polubiły sport. Bo jeżeli dziecko nie lubi sportu, czyli nie lubi się zmęczyć, no to nie będzie długo trenowało zajęć sportowych. Dlatego na początku zależy nam na to, na początku drogi wojownika, czyli przypuśćmy, jak dzieci mają te 4, 5, 6, 7 lat, żeby to dziecko polubiło się zmęczyć, czyli też robimy troszkę męczenia, czyli ćwiczeń ogólnorozwojowych, ale też robimy też wiele zabaw. Na każdych naszych treningach wprowadzamy te zajęcia, robimy też te ćwiczenia gimnastyczne i akrobatyczne, bo zależy nam na tym, żeby to dziecko było wysportowane po naszych zajęciach. Nie tylko wzmacniamy ich ciała, czyli robimy różne ćwiczenia ogólnorozwojowe i wytrzymałościowe, ale też zależy nam na tym, żeby te dzieci były gimnastyczne i akrobatyczne też wysportowane, bo nie oszukujmy się, każde dziecko jak przyjdzie na trening i się nauczy przewrotu w przód, to wraca do domu i mówi: mamo, mamo, zobaczcie, czego się nauczyłem. I tak jest z każdym ćwiczeniem. Czy się nauczy stania na głowie, czy mostka, czy gwiazd. Jak moja córka się nauczyła gwiazd, to robiła te gwiazdy non-stop, robiła je wszędzie. I to jest fajne, bo zobaczyła, że czegoś się nauczyła, tym czymś może się pochwalić i to tak naprawdę jest ten cały bakcyl, więc te elementy właśnie gimnastyczne i akrobatyczne na naszych zajęciach sztuk walki są bardzo ważne, a tym bardziej, że zależy nam też na tym, żebyśmy dziewczynki, które przychodzą na nasze zajęcia, też zainteresowali tymi zajęciami, że to nie jest tak, że dziewczynka przyjdzie do naszego klubu Małego Wojownika i będzie mówiła, a my tam tylko będziemy przychodzić walczyć. A ja właśnie mówię, że nie, że bardzo nam zależy, żeby te dziewczyny umiały gwiazdy, żeby umiały gwiazd na jednym ręku, stania na rękach, stania na głowie, mostki, chodzenia na rękach, czyli żeby te elementy, które mają przypuśćmy na zajęciach gimnastycznych i akrobatycznych, też u nas są. Na początku drogi wojownika Uczymy dzieci tak zwanych chwytów, czyli uczymy ich sportu, który się nazywa grappling. Nie wszyscy wiedzą, co to jest grappling, ale grappling możemy określić, że to jest takie judo bez kimon, czyli takie zapasy, że trzeba przewrócić z elementami parterowymi. Czyli coś naprawdę pięknego dla młodego zawodnika. I bardzo często nasz klub startuje w zawodach grapplingowych, bo one tak naprawdę są w Polsce co tydzień. I na początku właśnie na zawodach u tych dzieci są głównie pozycje, czyli że trzeba przypuśćmy w pięści za plecy, usiąść na brzuchu, czyli zrobić dosiad i za to się wygrywa te walki. Czyli tak naprawdę ten sport nie jest skomplikowany, ale go trzeba zrozumieć. Jest bardzo fajny, bo mamy tutaj właśnie kontakt z drugą osobą. Też wiem, że dużo dzieci ma problemy z mięśniami głębokimi, że to właśnie, że trzeba kogoś chwycić, ścisnąć, z kogoś poprzepychać i to wszystko w tym grapplingu, te wszystkie elementy robimy. I później, jeżeli już to dziecko opanuje te elementy podstawowe, to oczywiście jeżeli chce się bardziej rozwijać, to już są następne elementy, czy tak zwane elementy poddań. Czy to jest taki kolejny później próg tego grapplingu, czyli tam mamy takie różne dźwignie, duszenia, ale to wiadomo, to dopiero jest od któregoś roku życia, jeżeli dziecko już jest troszkę starsze. I później już wchodzimy na elementy stójkowe, czyli uderzenia i kopnięcia. Do 16 roku życia w Polsce zawodnicy nie mogą uderzać ciosów na głowę, więc tak naprawdę do 16 roku życia te dzieci uderzają ciosy na tułów i kopnięcia na tułów, czyli ta głowa nie jest zagrożona. I to jest tym wszystkim bardzo fajne, że też mam córkę i też nie chciałbym, żeby ona walczyła, przypuśćmy, jak jest mała, żeby ktoś ją kopnął w głowę, żeby coś się jej stało, a tu tak nie ma. Tu mamy tylko uderzenia na tułów, kopnięcia na nogi i na tułów, ale głównie to jest te same, to jest głównie sport chwytany, czyli trzeba przewrócić, przetrzymać i to jest tym fajne, bo tak naprawdę ja prowadzę już zajęcia z mieszanych sztuk walki dla dzieci 7 lat i miałem tylko jedną kontuzję na treningu, że no była, że ktoś komuś stanął na nodze i tą nogę złamało dziecko, ale ja poprowadziłem wiele tysięcy treningów, na tysiącach zawodów byłem przez te lata i nigdy nie spotkałem się z jakąś poważniejszą kontuzją, jeśli chodzi o MMA i o grappling, więc tak naprawdę ten sport jest bardzo bezpieczny i też nasi trenerzy w klubie prowadzą tak te zajęcia, żeby dbamy bardzo o to bezpieczeństwo, bo na tym nam najbardziej zależy, bo też ja i trenerzy w naszym klubie też mamy swoje dzieci, też wiemy, że to bezpieczeństwo jest ważne. Więc tak naprawdę teraz tutaj mieszane sztuki walki pokazuje, że jest bardzo bezpiecznym sportem, porównującą do tych sportów, gdzie dostajemy kopnięcie na głowę albo cios na głowę. Więc mogę tak naprawdę szczerze powiedzieć, że zapraszam wszystkich małych wojowników, którzy chcą być wszechstronnie rozwinięci, czyli parterowo, zapaśniczo, stójkowo, do nasze zajęcia i też przede wszystkim rodzice nie muszą się martwić o bezpieczeństwo, bo chciałbym złamać ten stereotyp tych mieszanych sztuk walki, tego MMA, że to jest niebezpieczne. Nie, w tym dzisiejszych czasach to jest tak prowadzone i jest taki poziom w Polsce i tyle mamy zawodów i zawodów międzynarodowych, że tak naprawdę jestem spokojny o to dziecko, że nic mu się nie stanie. Jeśli chodzi o wyposażenie, czyli sprzęt dla naszych wojowników, na początku, jeżeli to dziecko ma około, nie wiem, 4, 5, 6 lat, To tak naprawdę to dziecko nie potrzebuje jeszcze żadnego sprzętu, ponieważ opanowuje na razie elementy grapplingu, czyli sportu chwytanego. Początkowy sprzęt, jeśli chodzi o sztuki walki, to na pewno jest ochraniacz na zęby, ponieważ to są elementy chwytane, tam możemy się przewracać. Później, jeżeli te już dzieci troszkę opanują te elementy grapplingu, to później uczymy ich elementów uderzeń i kopnięć. I teraz pojawia się już ten sprzęt. Właśnie tak naprawdę ja dzisiaj byłem w MMA Maniaku, pojechałem po sprzęt, mam całe auto wypchane sprzętu, ponieważ zrobiłem zamówienia, zawodnicy poprzymierzali sprzęt i teraz tak naprawdę od jutra będziemy zaczynać już treningi w sprzęcie, więc te dzieci się nie mogą doczekać. I zawsze ten dzień jest bardzo fajny, bo wiadomo, jak dziecko zamówiło sobie sprzęt w swoich kolorach, czyli złotych, srebrnych, czerwonych, dziewczyny w różowych, to później to jest też taka kolejna motywacja do treningu i to też jest bardzo fajne, że te dzieci zakładają ten sprzęt, fajnie wyglądają, już fajnie te treningi wyglądają, dlatego zawsze zakup tego sprzętu to jest taki kolejny krok trenowania, ponieważ to dziecko jeszcze bardziej chce trenować, bo jest takie bardziej już związane z tymi sportami walki, bo kupiłem sprzęt, to mnie coś zobowiązuje. My staramy się korzystać przede wszystkim z bułek, czyli z rękawic do MMA, czyli nie mamy bez palcy, czyli nie, żeby to nie, żeby, bo nie trenujemy elementów bokserskich, tylko zależy nam na tym, żeby te dzieci potrafiły uderzyć, ale też potrafiły chwycić. I trenujemy z bułek, z bułkami, czyli że bułki czyli mają po prostu troszkę większą ochronę na pięści, czyli jak dziecko uderzy, przypuśćmy drugie dziecko w brzuch, żeby tak naprawdę nic się nie stało. I korzystamy też oczywiście z piszczeli. Od wielu lat, jeszcze jak sam jeszcze byłem zawodnikiem, to sam korzystałem ze sprzętu Storm Clouda od MMA Maniaka i tak naprawdę z tą firmą jestem związany już, no chyba powiem szczerze, z 15 lat. Fajne jest to, że oni mają bardzo dużo rzeczy dla dzieci. Tak naprawdę mało firm ma aż taki asortyment, jeśli chodzi o dzieci. Też pamiętam, że jeszcze parę lat temu rozmawiałem z tym maniakiem, ze Stormcloudem, żeby wprowadzili tą kolekcję dla dzieci. I się cieszę, że w dniu dzisiejszym ta kolekcja już jest i naprawdę jest tego bardzo dużo. Czyli takie, przypuśćmy, dziecko może sobie wybrać jeden, przypuśćmy, rękawice i piszczele i ma 5 różnych kolorów właśnie tego sprzętu. Więc to jest fajne, że to nie jest czarny i biały, tylko tego jest mnóstwo, nawet kolorowe, czerwone, srebrne, tak jak mówiłem, złote. Tego jest naprawdę bardzo dużo i to jest bardzo fajne, ale też przede wszystkim ten sprzęt jest bardzo bezpieczny, bo te piszczele są bardzo wzmacniane. Rękawice, czyli rękawice do MMA to są bułki i z tych rękawic, z tym sprzętem nasi zawodnicy już korzystają od wielu lat. Też mam piszczele, też mam rękawice Storm Clouda, z których jestem bardzo zadowolony i tak naprawdę wszystkim mogę polecić. Ale największym atutem tego wszystkiego jest to, że są bardzo bezpieczne, ale też mają bardzo konkurencyjną cenę. Tak naprawdę za sprzęt dla dzieci, bo tam jest też zestawy dla juniorów, można naprawdę nie za duże pieniądze kupić bardzo dobry sprzęt, w fajnej kolorystyce, bardzo bezpieczny I tak naprawdę też to jest największy atut tego wszystkiego. Bardzo cieszy mnie praca z młodzieżą, którą tak naprawdę już mam od wielu lat, bo nie czuję się tylko jako trener sztuk walki, ale też się czuję jako kimś ktoś więcej. I się cieszę, że mam taką możliwość, że moi zawodnicy pochodzą z różnych rodzin, wiele rzeczy też w życiu przeżyli i też jestem też taką osobą, że mam z nimi dobry kontakt, zawsze jestem chętny, żeby z nimi porozmawiać, bo wiadomo, dzisiejsze czasy są takie, sam jestem rodzicem, że jesteśmy bardzo zabiegani, rzadko jesteśmy w domu, rzadko rozmawiamy ze swoimi dziećmi i cieszę się, że ja mam możliwość z tą młodzieżą porozmawiać i tak naprawdę chciałbym, żeby przypuśćmy moje dzieci też miały takich trenerów jak ja, ale w sumie ja jestem ich trenerem, żeby też miał taką też inną osobę, taki można powiedzieć trochę autorytet, który zawsze im powie dobre słowo. Jeżeli przypuśćmy, nie wiem, nawet problemy w szkole, że nawet z nimi porozmawiam, problemy z zachowaniem. Też miałem wiele sytuacji, że dziecko do mnie przychodziło, zanim coś powiedziało rodzicowi, mnie się pytało, jak rodzic zareaguje na tą sytuację, czy powiedzieć, czy nie. Więc cieszę się, że nie tylko jestem trenerem w tym swoim zawodzie, ale że też jestem ojcem swoich wojowników. Słowo agresja też bardzo często występuje wśród dzieci i wśród mieszanych sztuk walki i nie podoba mi się to, że to różne osoby różnie odbierają to słowo, czyli rodzice odbierają to niektórzy w ten sposób, niektórzy w ten sposób. Czyli na przykład o to mi chodzi, że dużo dzieci, na przykład dużo osób myśli, że jak dziecko jest agresywne, to nie powinno trenować na zajęciach sztuk walki. Też dzisiaj byłem w szkole i też pani wychowawczyni powiedziała, że chłopiec tam uderzył kogoś, ale okazało się to w końcu we własnej obronie i później ta pani do mnie podchodzi, to może i powiedziała mi, że on nie powinien trenować, chodzić na zajęcia sztuk walki, ponieważ jest agresywny i jak nauczy się walczyć, to jeszcze będzie bardziej agresywny. Tak to wygląda, że takie dziecko, właśnie takie dzieci, które tam mają za dużo energii albo też można powiedzieć mają ADHD, czyli nie wiedzą, co ze sobą zrobić, są idealnymi osobami, idealnymi dziećmi, żeby przyszły na zajęcia sztuk walki, ponieważ trenerzy pokazują wtedy, jak wygląda dyscyplina na zajęciach. U mnie na początku pierwsze zajęcia w roku, jak przypuśćmy ruszamy z pierwszymi zajęciami we wrześniu, wyglądają w ten sposób, że staramy się z dziećmi jakąś taką granicę ustawić, żeby wiedziały, że jestem z trenerem z dyscypliną, ale ja też jestem takim też, lubię dzieci, lubimy z nimi kontakt, że też sobie często z nimi żartuję, ale też nie mogę za bardzo pozwolić im wejść na głowę. Jeżeli widzę, że często jest tak, że mamy, no przypuśćmy, na 20 dzieci są takie dwie jednostki, że już wiem, że z nimi będą problemy przez cały rok na zajęciach. I to jest tym wszystkim fajne, że po jakimś czasie to dziecko, jeżeli widzi, że się nie słucha trenera, to zastanawia się, kurczę, znowu się nie posłuchałem trenera i znowu mam te, przypuśćmy, 50 przysiadów. I po jakimś czasie, przypuśćmy po paru miesiącach, ono sobie myśli, Kurczę, tak naprawdę może się posłucham tego trenera i może w końcu nie będę miał tych przysiadów. Czyli to właśnie wtedy pokazuje tą całą dyscyplinę, czyli ta osoba, to dziecko posłucha się ciebie, żeby, nie przypuśćmy, nie miało złych konsekwencji tego swojego wyboru. Też często mam taką rozmowę z rodzicami, że dany chłopiec, który był na początku roku, powiedzmy szczerze, bardzo niegrzeczny, to później po pół roku naszych zajęć w ogóle jest inną osobą, czyli skupiła się nie na tym, przypuśćmy, żeby rozbijać zajęcia albo zajęcia lekcyjne, tylko na tym, żeby trenować, żeby się posłuchać trenera, żeby nie robić kolejnych przysiadów, kolejnych kar na treningu, bo zauważyło, że mu się to przestało opłacać, czyli mniej więcej to też jest fajne u nas z tą dyscypliną, że te dzieci po pewnym czasie widzą to, że nie opłaca im się być takimi niegrzecznymi i wtedy stają się bardziej grzecznymi osobami. No nie oszukujmy się, sam mam synka i mój synek też jest mało grzeczny, że tak powiem, i też prowadzę mu zajęcia, bo też tutaj chodzi do mnie na zajęcia i on się mnie najmniej słucha, bo jestem jego rodzicem, dlatego się mnie nie słucha. I też wiem, że często jest tak, że te dzieci się rodziców nie słuchają, a tej osoby trzeciej, którą jest tą osobą trener, to tak naprawdę jest łatwiej się posłuchać i ta osoba bardziej wpłynie na jego dyscyplinę i zachowanie i na te zachowania agresywne możemy przypuścić, niż taki rodzic albo nauczycielka w szkole. Więc moim zdaniem i z tego doświadczenia, które mam od wielu lat, to te dzieci są tutaj stworzone, żeby przychodziły na zajęcia i żebyśmy my je kierowały, znaczy żeby tą rozładowywali tą całą energię i tą agresję w sobie, ale żebyśmy my ich też uczyli tej całej dyscypliny, którą powinni właśnie posiadać. My cały czas mamy takie momenty, że przychodzą do nas cały czas nowi zawodnicy i pierwszy trening takiego zawodnika wygląda w ten sposób, że oczywiście się poznajemy, imię, nazwisko, co tutaj robi, czy kiedyś coś trenował. Jeżeli nawet nic nie trenował, to mamy wiele osób w grupie, które też nic nie trenowały, a to przypuśćmy jest grupa średnio zaawansowana, ale grappling to jest takim sportem, że nie trzeba wiele lat trenować, żeby go opanować. Po prostu to są łatwe schematy, po prostu trzeba polubić ten sport, polubić przychodzić na zajęciach, skupiać się na tych zajęciach, pracować na 100% i można tą całą grupę śmiało nadrobić. Ale tak naprawdę nie chodzi tutaj też o te techniki i o te zawody sztuk walki, tylko chodzi o to, żeby tu mamy fajną atmosferę w klubie, fajnych kolegów, fajne koleżanki, więc fajnie jest, jak ta nowa osoba przychodzi, bo wiadomo, w dzisiejszych czasach są różne środowiska dla tych młodzieży. Czasami jest tak, że dziecko nie ma kolegów, albo dziewczynka nie ma koleżanek i jakoś nie potrafiła zapaść z nikim kontaktu w szkole. To oczywiście takie dzieci to też u nas mogą śmiało do nas przyjść, ponieważ mamy wiele wspaniałych osób na zajęciach. Z tymi osobami, z tymi dziećmi znam się też od lat, jeździmy na obozy, na półkolonie, więc tak naprawdę ja zawsze uważam, że pasja sztuk walki to jest super pasja, ponieważ te dzieci Są miłe dla siebie. Jeżeli przychodzi ktoś nowy na zajęcia, to nie ma tak, że pokazują go palce, a jesteś nowy. Nie, tylko łapią wspólny kontakt, razem trenujemy, razem się męczymy, razem walczymy. Sam się cieszę, że moja córka, która ma 6 lat, ma tutaj takie 3 super koleżanki, dzięki którym tutaj cały czas też trenuję, bo też wiem, że te znajomości, to koleżeństwo, które tutaj dzieci poznają, też później w jakimś etapie ich rozwoju jest takie, że nie zrezygnuje dlatego ze sportu, bo są też koledzy tutaj, którzy cały czas chodzą. Najgorzej jest to, jak ktoś się wypisze albo z dwie, trzy osoby, z którymi się trenowało i później ta osoba nie ma motywacji do trenowania. A tu mamy takie osoby, które trenują, które cały czas chodzą, chodzą, chodzą już od wielu lat i też są motywacją dla innych dzieci. I to też mi się bardzo cieszy, że te osoby od wiele lat są z nami i też pokazują przykład tym innym osobom, które przypuśćmy chcą przez coś zrezygnować, ale nie zrezygnuję, bo chcę być cały czas w tym otoczeniu. Czyli zapraszamy cały czas wojowników w każdym wieku do 18 roku życia tak naprawdę, bo w naszym klubie trenujemy, najstarsze osoby mają 19 lat, więc 19-latków tak naprawdę możemy też jeszcze zaprosić na mieszane sztuki walki. Nigdy nie jest za późno, to jest życiowa pasja, więc nawet jeżeli nic nie potrafisz, to się po prostu tego wszystkiego nauczysz. Dlaczego chciałbym zaprosić młodzież i dzieci na nasze zajęcia? Ponieważ nie musicie być mistrzami świata, nie musicie wygrywać wszystkich zawodów, tylko tak naprawdę pasja sztuki walki to jest coś więcej niż wygrywanie zawodów, niż trenowanie, bo to jest coś, co tak można powiedzieć zmienia ludzi na całe życie, bo może powiem o tym, że tacy moi najbliżsi przyjaciele to są głównie zawodnicy, znaczy osoby związane ze sportami walki. Te osoby, które są trenerami w moim klubie, to są moi przyjaciele, z którymi mam na co dzień kontakt i tak naprawdę mam z nimi najlepszy kontakt z tych wszystkich osób, których znam. W tym momencie, w którym ja tutaj jestem i z osobami, z którymi się otaczam, to z tego to jest dla mnie najcenniejsze, ponieważ mam osoby, do których mogę zadzwonić w każdych gorszych chwilach i te osoby zawsze mi pomogą i to jest tak naprawdę, mi się wydaje, takie najfajniejsze przesłanie tych sportów walki, czyli że otaczamy się super ludźmi, ale też widzę, jaką mamy młodzież w tej szkole, jak my idziemy na zawody, jaka to jest atmosfera. Oni tak się wszyscy lubią, tutaj nasi zawodnicy, że nawet oni zostają pół godziny po treningu, żeby sobie pogadać ze sobą, żeby porobić jakieś techniki i oni bez siebie nie potrafią <laughs> żyć tak naprawdę. Ja tego i widzę, oni tak już są od siebie uzależnieni ci zawodnicy. Nawet sobie nie wyobraźcie, jak obozy wyglądają. Oni się tak cieszą, jak wyjeżdżamy na obozy. I taka jest super atmosfera, bo tak naprawdę oni są super zawodnikami i mają też wspólną pasję, super są osobami. Jeżeli uważasz, że przekonałem Cię na zajęcia sztuk walki i chciałbyś zapisać swoje dzieci, swoje dziecko na nasze zajęcia, to zapraszam na stronę Małego Wojownika, czyli UKS Mały Wojownik, albo na nasze social media, na Facebooka, na Instagrama.
Też na naszych social mediach możecie zobaczyć, jakie mamy osiągnięcia. Aktualnie jesteśmy najlepszym klubem w Polsce, jeśli chodzi o MMA. Mamy 4 mistrzów świata, mamy mistrzów Europy, czyli tak naprawdę jesteśmy jednym z najlepszych klubów w Polsce. Więc gdzie najlepiej trenować, gdzie najlepiej się rozwijać, jak nie z mistrzami. Zapraszamy i jeszcze chciałbym Was zaprosić oczywiście na stronę MMAniak po najlepszy sklep w Polsce, ale pewnie też i na świecie. Do zobaczenia.
Dzięki za obejrzenie filmu. Zasubskrybuj nasz kanał i sprawdź najlepszy sprzęt i odzież do sportów walki na mmaniak.pl.